Hej, cześć i czołem. Dzisiejszy materiał będzie dosyć inny zasadniczo, ponieważ chciałbym w sumie omówić działanie radarów raz jeszcze, a dokładniej w sumie misji radarowych, jakie możemy w, niej od, w nich otrzymać. Otóż misji radarowych jest kilka, zasadniczo nie ma ich zbyt wiele, bowiem myślę, że rozgraniczają się mniej więcej na dziesięć typów i nie więcej, bo raczej ich nie ma więcej. I oprócz tego, że posiadają dziesięć typów, posiadają również różne jakości. Jak już widzicie tutaj na naszym mapie, naszej mapce, mam tu już wykonane parę radarów, ponieważ mam, e, zapas radarów przygotowanych na, specjalnie pod wydarzenie Versus, aby mieć jak największą liczbę punktów zaraz na start. No i jak widzicie, już tutaj można rozróżnić pięć jakości. Zaczynamy standardowo od commonowej, czyli szarej, poprzez uncommon, czyli zieloną, rare, czyli niebieską, epic, czyli fioletową, no i legendary, czyli złotą. E, w przypadku typów, jakie mamy, odbiorę sobie te, które tutaj się znajdują, które mamy już przygotowane. E, mamy tak. Mamy misje, w których po prostu polujemy na nasze zwyczajne stwory, czyli zasadniczo dumy oraz innego rodzaju stwory, które akurat mamy w wydarzeniach. Bowiem czasami, tak jak zresztą teraz, mamy eventowe stworki, jednakże same radary z reguły zmuszają nas do zaatakowania mimo wszystko duma. Kolejnym radarem, który często się pojawia, to jeżeli jesteście w sojuszu. Jeżeli jesteście w sojuszu, macie zadanie Help Allies. Help Allies to jest nic innego jak po prostu wykonanie jednej, jednej misji radarowej za waszego sojusznika. Czyli przykładowo, jak widzicie, te misje, które mam tam w lewym górnym rogu, czyli tutaj te dwie benzynki niebieskie, jedną zieloną i tak dalej, no to te misje właśnie są tymi misjami, które pomagają wam sojusznicy. Jeżeli chodzi o ten typ misji, chodzi w nich przede wszystkim o to, że po prostu wysyłacie swoje wojsko na takiego drobnego zombiaka, który jest podstawiony przez właśnie, e, gierkę, lub tak jak tutaj jest ta ręka z tymi monetkami, wysyłacie swój zwiat, aby podnieść pudełko, które również się pojawia na mapie. Co jest jeszcze istotnego, jeżeli chodzi o radarowe zadania?
Otóż istotne jest to, że od momentu jak się pojawią Wam na mapie, macie osiem godzin, aby je wykonać. Jeżeli je wykonacie, to zasadniczo te zadania pozostają i nie znikają. Czyli to znaczy tyle, że w momencie, w którym wykonacie dane zadanie, dopóki go nie odbierzecie, będzie sobie wisiało na mapie. Czyli tym sposobem możecie zachowywać sobie zadania na przyszłość, czyli tak jak widzicie, ja mam dwadzieścia cztery na czterdzieści w zapasie i to jest specjalne, specjalnie zrobione i bardzo użyteczne, aby jak najbardziej zmaksymalizować punktację w wydarzeniach versus. Bowiem zarówno w poniedziałek, w środę i w piątek są przyznawane punkty właśnie za wykonywanie tych radarów. Jak macie to wymaksowane w kwestii drzewka odnośnie punktów, no to jeden radar przyznaje wam trzydzieści tysięcy punktów. Jest to duża różnica, jeżeli macie na przykład, tak jak ja, przygotowane trzydzieści dziewięć radarów wcześniej, jeszcze w ciągu dnia zrobicie kolejne przykładowe trzydzieści dziewięć, niż jak zrobicie tylko jednorazowo trzydzieści dziewięć misji. Rzecz jasna, jeżeli chcecie to sobie dobrze rozplanować, to musicie mieć tak ustawiony timer, żebyście zdążyli wejść na grę, ukończyć odpowiednią liczbę zadań, no i nim wam oczywiście się odświeżą. Mi się odświeżają za pięćdziesiąt pięć minut kolejne, więc nie mam z tym problemu. No i pomijając te zadania, których wspomniałem, czyli podstawowych atakach na nasze mm, małe stworki, dodatkowo tak jak widzicie teraz, na przykład tej misji mi nikt nie pomógł zrobić, czyli ta misja z benzynką, no to w tym celu muszę wysłać swoje wojsko samemu, e, wysyłamy jakąś armię. Te jednostki ogólnie nie są jakoś wybitnie silne, one są zasadniczo dość słabe, także bezproblemowo sobie z nimi poradzicie. Mm, oprócz takich misji mamy też misje specjalne, które się pojawiają raz na jakiś czas, a najczęściej podczas sezonów lub jakichś wydarzeń dodatkowych. Podczas tych misji, zależnie jaka to jest wydarzenie, w tym przypadku to jest sezonu czwartego, no to macie taki bar, w którym musicie grać kośćmi. Oczywiście co każdą rundę macie rzut kościami i musicie sprawdzić, kto wygra lepiej, ale jeżeli chodzi o szczegóły tego wydarzenia, no to w sumie opowiedziałem wam to w innym materiale, ale to w tej kwestii to jest po prostu jako taka ciekawostka, że takie misje radarowe również się mogą pojawić. Także nie będę tego przeciągać. Odbierzemy sobie jeszcze raz, spróbujemy, wygraliśmy. Potem dokończę resztę.
No. Jest jeszcze jedno zadanie, które jest zawsze w ciągu jednego dnia. Czyli każdego dnia zasadniczo macie zadanie na pokonanie właśnie bossa na mapie. Jest to o tyle istotne, że ta misja pojawia się zawsze w kolorze fioletowym albo złotym. Jeżeli chodzi o nią, to zawsze daje wam e, Survivor Recruitment Tickets, dzięki którym możecie sobie zrekrutować nowych survivorów. To jest bardzo przydatne, szczególnie na początkowej fazie gry, gdzie tych survivorów dosyć brakuje. Kolejnym typem e, misji radarowych oczywiście są zbiory, czyli zasadniczo misje, w których po prostu pojawiają wam się pola, które musicie zebrać wojskiem. E, jedyna różnica, tak jak zresztą widzicie, tu mam czterysta trzydzieści dwa tysiące, czyli tak jak mniej więcej duże pola, e, które są na mapie, tylko one w przeciwieństwie do tych pól, co są normalnie na mapie, zbierają się w ciągu chwili. Tak naprawdę jedenaście minut i mamy to w całości zebrane. Tutaj widzicie dziewięć minut. Eee, tylko właśnie jest mały szczegół, który właśnie przykładowo teraz może być widoczny, ponieważ wysłałem wojsko, ale te wojsko jest niepełne ze względu na walki, które toczyłem. No i przykładowo ono nie wyzbiera w całości e, tego, co tam było możliwe do wyzbierania, ale nawet jeżeli tego nie wyzbiera w całości, no to i tak te pole znika. Czyli zasadniczo, jeżeli wyślecie wojsko i zbierzecie z tego pola na przykład tylko tysiąc sztuk złota z tego wszystkiego, co tam było możliwego do zebrania, to te pole i tak, i tak wam zniknie. Więc miejcie to na uwadze, kiedy będziecie wysyłać wasze wojsko, że podczas tego zbierania najlepiej, żeby te wojsko stało tam, gdzie jest i go nie ruszać. No, więc jeśli chodzi o misję, to by było na tyle. To są takie najistotniejsze misje, które się pojawiają, czyli zasadniczo tak. Mamy zbieranie, czyli misję z kilofikami. Mamy misję na pomoc sojusznikom, które pojawiają się tylko i wyłącznie, jak jesteście w sojuszu. Jeżeli nie jesteście w sojuszu, to po prostu pojawiają wam się misje na zasadzie właśnie zbierania pól za pomocą zwiadu lub zabijania tych małych zombiaków. To po prostu one się wzajemnie zamieniają, także wy możecie pomóc sojusznikom, sojusznicy mogą pomóc wam z misjami radarowymi. Kolejnymi radarami no to jest właśnie Doom Hunt, czyli po prostu jednorazowa misja, która jest w ciągu dwudziestu czterech godzin tylko raz się może pojawić. No i ona również sprawia, że dostajecie Survivor Tickety w momencie, kiedy zabijecie Dooma.
E, pomijając te misje, czyli zbieranie, pomoc sojusznikom i takie właśnie misje podstawowe typu e, wysłanie zwiadu i wysłanie wojska, żeby zabić małego zombiaka, to również jest coś takiego jak yy, Doom Legion. Ta misja kiedyś była zepsuta, a dokładniej była w taki sposób zrobiona, że w momencie, kiedy wam się ta misja akurat pojawiała, to mieliście tylko dwie godziny, aby zabić ten Doom Legion. Jednakże jakiś czas temu w końcu to naprawili i teraz jest normalnie osiem godzin, więc nie trzeba się przejmować. A czym jest ta misja? No otóż jest to po prostu Doom Legion, który się pojawia wam na mapie, czyli taki większy zamek jakby, z, z jakoś tam pomniejszą mocą. No i ten Doom Legion, on się akurat pojawia od jakości niebieskiej do jakości złotej. No i waszym zadaniem jest po prostu spalenie tego. Jeden atak wystarcza, żeby to pokonać. Im więcej macie możliwości e, ładunkowej waszej armii, tym więcej zasobów ukradniecie. No i poza tymi misjami to by było na tyle. Jest jeszcze jedna misja specjalna, czyli zasadniczo wykopaliska. E, postaram się to wrzucić jako dodatkowy taki ekran, bo nagrałem to wcześniej, e, ponieważ jest to dość rzadkie. No i te wykopaliska mamy na zasadzie sojuszu. Wykopaliska ogólnie rozdzielają się na kilka typów. Mamy wykopaliska takie, które oferują nam e, przyspieszenia, oferują nam surowce, oferują nam e, elementy do ulepszania ekwipunku. No i mamy też takie, które służą do ulepszania e, naszego drona. Ale w przypadku ulepszania naszego drona te wykopaliska wyglądają inaczej, ponieważ jest to po prostu zepsuty dron. To akurat się da łatwo rozróżnić, a w przypadku pozostałych tej różnicy nie widać. Jest jeszcze jeden element, który można z tych wykopalisk dostać i to są gemy. No i w sumie jeżeli chodzi o wykopaliska, no to istotną rzeczą jest to, że w sumie każdy je może odebrać w sojuszu, jeżeli się już skończą, a dokładniej jest dziesięć nagród do zdobycia i wśród tych dziesięciu nagród jest jedna razy dwa, czyli wszystko, co byście mieli w podstawowym dropie, jest wymnażane razy dwa dla tej jednej osoby. Czyli jeżeli wy znaleźliście na przykład te wykopaliska i trafilibyście coś razy dwa, to nie dość, że dostajecie razy dwa z samych wykopalisk, to jeszcze za wykonanie samej misji radarowej również dostajecie w pełną liczbę tych zasobów, czyli przykładowo macie czterdzieści minut przyspieszeń z wykopalisk jako nagrodę i dodatkowo dostajecie czterdzieści minut przyspieszeń z misji radarowej.
No i tak by się prezentowały chyba wszystkie misje już, jeżeli chodzi o radary. E, żadnej chyba nie przeoczyłem, jeśli się nie mylę. Em, ważnym aspektem jest też level. Im wyższy level, tym więcej macie możliwości radarów na mapie wyświetlanych, więcej storage'u i więcej odświeżanych map. No i oczywiście większą liczbę surowców. A dodatkowo elementem, który jest warty uwagi, to jest to, że jeżeli wykonacie odpowiednią liczbę zadań, czyli zlevel upujecie, to nie dość, że zwiększa wam się limit, to tutaj macie prezencik taki drobny, który sprawia, że na mapie pojawią się bonusowe, e, radary, które z reguły są jakości legendarnej lub epickiej. No i to by było na tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o radary. Jeżeli chcecie jeszcze jakiś nowy materiał, albo raczej dokładniej opisać coś krok po kroku, coś szczegółowo w jednym i tylko i wyłącznie jednym aspekcie, piszcie śmiało, możecie zostawić coś po sobie, zawsze w sekcji poniżej filmu. Ja wam dziękuję i widzimy się już niebawem. Także trzymajcie się ciepło, na razie i hejka.